Siemanko, z tej strony Esteban, to jest kolejny filmik na tym kanale i oczywiście kolejny konkurs dla Was. W dzisiejszym odcinku do wygrania macie takiego skina, a jeśli chcecie go wygrać standardowo, zostawiacie łapeczkę w górę pod tym filmem, suba z dzwonem, komentarz oraz wbijacie pierwszy link w opisie, bo pamiętajcie, że jak chcecie skina wygrać, musicie mieć mój kodzik użyty na case dropie. Wpisujecie po prostu kodzik Esteban, a pamiętajcie, że wpłacić możecie każdą metodą płatności, szczególnie że jest event, yy, event świąteczny chciałem powiedzieć, event wakacyjny i za każdą złotówkę dostajecie czterdzieści takich flamingów, więc myślę, że się opłaca. A tak jak wiecie, w poprzednim odcinku udało się zrobić A W P za pięćset złotych i robimy taki challenge od właśnie tej A W P-ki. Mam nadzieję, że uda się zrobić kilka odcinków. Jesteśmy dopiero na drugim, no i zobaczymy. Zobaczymy, co uda się z tych pięciuset czterdziestu złotych zrobić. Wy pamiętajcie, żeby w tym momencie zostawić wszyscy łapeczkę w górę, bo dużo osób zapomina, tak? Zapomina o tej łapce. A jest to ważne, żeby zasięgi sobie podbudować. No a my mamy skrzyneczkę Chillout i otwórzmy ją razy pięć za sto trzydzieści siedem złotych. Mamy tutaj naprawdę drogie itemy, no ale oczywiście te tanie też muszą się w niej znaleźć. Ale trafiamy, no nie, no w sumie średnio, zależy ile ten Glock, no właśnie, dziewięćdziesiąt złotych, a my płacimy sto trzydzieści siedem, więc no lekka strata jest, ale otwórzmy jeszcze pięć. I liczę teraz na coś mocniejszego i uwaga, no znowu jest ten Gloczek, a reszta w sumie jeszcze gorsza, więc no, no nie, no nie popisuje się skrzynka jak na razie, no i zobaczcie, my już jesteśmy bardzo dużo w plecy, no mieliśmy zrobić profit z tej A W P-ki, a do trzech razy sztuka daje znowu słabo. Nie, no tą skrzynkę musimy sobie odpuścić, bo zabiera i to bardzo, bardzo zabiera, bo zobaczcie to, my już jesteśmy dwie stówy w plecy, tak naprawdę otwierając trzy razy jedną skrzynkę, więc tą skrzynkę zostawmy i otwórzmy skrzyneczkę piknikową za trzynaście trzydzieści pięć. pięć takich skrzynek będzie mnie kosztowało sześćdziesiąt sześć złotych siedemdziesiąt pięć groszy. No i zobaczymy, co my tutaj trafimy. Okej, no, no nie, no tu będzie strata w sumie, to jest pewne. dwadzieścia złotych, no powiem tak, jak na razie eventowe skrzyneczki no nie oddają, jeśli mam być szczery. Znaczy jakie eventowe? Ogólnie skrzyneczki jak na razie nie oddają. No zobaczcie to, trzydzieści pięć złotych. W ogóle tu w tej skrzynce są naprawdę fajne procenty na, tą, na, na te nawet droższe skiny, więc no przydałoby się coś ciekawszego trafić, bo my kurde spadamy z tym budżetem jak nigdy, a przydałoby się kurde wyjść tutaj na plus. No i zobaczcie, no i znowu jest lipa. Znowu jest lipa, dobra, te trzydzieści dwa złote, no spróbujmy zupgrade'ować. Spróbujmy zupgrade'ować na razy pięć, no bo innej opcji tutaj nie widzę. Lewa strona, P dziewięćdziesiąt za sto czterdzieści złotych. No i to nie siada. No i to nie siada i jesteśmy w sporym kryzysie, bo zostało tylko sto sześćdziesiąt pięć złotych.
No ale z każdego kryzysu trzeba wyjść, widzowie. Z każdego kryzysu trzeba wyjść. No i mam nadzieję, że mi się to w dzisiejszym odcinku uda. I trzeba chyba zaryzykować i przejść na skrzyneczki premium. No i zobaczmy. No i zobaczmy, co my tutaj mamy. Smoka, no lubię tą skrzynię, lubię tą skrzynię i zaryzykujmy po prostu dwie takie skrzynki za sto czterdzieści jeden złotych. No i co ma być, to będzie. Co ma być, to będzie. Proszę o coś drogiego. No niestety, no niestety. Kurde, szkoda. Szkoda, bo wiecie, co jest najgorsze? My musimy w tym momencie sprzedać rękawiczki. Chyba że to wejdzie jakimś cudem. Ale to przeleci. To oczywiście chamsko przelatuje. Dobra, sprzedajmy rękawiczki, ale i zróbmy po prostu challenge od nowa. Czyli załóżmy, że mamy pięćset złotych. Ty, tego tysiąca w ogóle nie ruszam. Tego tysiąca nie ruszam. Chcę tylko z tego wydać pięćset złotych. Więc otwórzmy neonową gwiazdę z tej skrzynki. Poleciała mi ta kosa za tysiąc czterysta złotych, więc ja w to wierzę. Otwieramy trzysta pięćdziesiąt trzy złote, ryzykujemy od razu na początek. Proszę, daj coś dobrego, bo gorzej być nie może i jest chyba okej. Aha. No myślałem, że lepsze stany. Dobra, dwieście pięćdziesiąt osiem, nie ma tragedii. Nie ma tragedii, mamy jeszcze sto osiemdziesiąt złotych, to jeszcze dwie skrzyneczki neonowa gwiazda. Daj nóż, daj nóż. Okej, no jest lipa, jest lipa, no dzisiaj skrzyneczki totalnie nie oddają. Skrzyneczki dzisiaj totalnie chcą zabrać wszystko, co mam. czterdzieści dwa ziko jeszcze zostało, to walimy sobie skrzyneczkę Pa-, Palm Tree za trzydzieści osiem pięćdziesiąt pięć i zobaczmy, co tutaj jeszcze wyleci. Jest M cztery Cyrex, okej, no to tu mamy proficik, nie jakiś duży, bo osiem dych, e, skinek, ale nie ma tragedii. Dobra, poryzykujmy, musimy poryzykować. Boże, Operation Bloodhound, Boże, co to jest? No i dobra, i to nie siedzi, i to nie siedzi, kolejny upgrade. No i powiem tak, ja jestem naprawdę już tutaj w takiej formie, że jestem po prostu, nie wiem, słowa mi aż brakuje. No patrzcie to, lewa góra by siadła. No daj, jeden upgrade, jeden upgrade, jeden upgrade, no co za pech dzisiaj. Zobaczcie, jaki jest dzisiaj pech, totalnie nic nie siada. Przed nami dwa skiny, bo tych pięciuset złotych nie ruszam. Obiecałem sobie, że ich nie ruszam, że nie przegram. Proszę, musi teraz wejść. Jest, dobra, siedzi A W P Man of War za trzysta pięćdziesiąt złotych. No i to jest naprawdę wielki fart. I jeszcze jakby tu siadło, to by było pięknie. Dwa razy z rzędu daj prawą górę. Siedzi, siądzie, musi siąść. Let's go! To już było widać. I dwa ostatnie upgrade'y uratowały ten odcinek, bo mamy dziewięćset trzydzieści dziewięć złotych, czyli tak naprawdę odrobiliśmy jedne pięć stów i prawie drugie pięćset złotych odrobiliśmy, więc ja chcę odrobić te pięćset złotych i żeby to siadło tylko nie.
Aha. Dobra, nie róbcie tego w domu, naprawdę, zosta- jak macie taki profit, to sobie go zostawcie. Ja tego digla zostawiam i my się widzimy, widzowie, w kolejnych odcinkach. Pamiętajcie o różnego rodzaju konkursach, o evencie, bo warto, myślę, że wpłacić oczywiście z moim kodzikiem. Ja już nie przedłużam tego odcinka, bo ja to przegram. My się widzimy w kolejnych. No i na razie.